Witam Państwa, Angelika Marcinkowska, zapraszam na informacje. O kraśnickiej podstrefie mówi się dużo i często. Najczęściej stawia się ją jednak w niezbyt korzystnym świetle. Miała być niemal gospodarczym zbawieniem dla naszego miasta, a okazuje się, że jest prawie przekleństwem. Miejmy nadzieję, że zła passa kraśnickiej podstrefy w końcu minie i przedsiębiorcy oraz pobliscy mieszkańcy będą mogli odetchnąć z ulgą.
Przypomnijmy, kilka miesięcy temu, kiedy to już strefa miała działać i przyjmować inwestorów, przedsiębiorców i biznesmenów, okazało się, że nie są podłączone media, ani woda, ani kanalizacja, ani żadne inne łącza telekomunikacyjne. Kolejny problem to przyłącze energetyczne, które było niewystarczające dla mających powstać tam hal produkcyjnych. Następny problem to dojazd do podstrefy. Jedyna droga dojazdowa to ulica Budzyńska, która w żaden sposób nie jest przystosowana do obsługi ciężkich samochodów dostawczych. Dzisiaj temat, a raczej problemy kraśnickiej podstrefy znowu powracają. Niczym bumerang rzucony w niebo powraca, ale niestety z deszczem, bo i deszcz jest powodem kolejnych problemów budowniczych podstrefy. Kilka dni temu trochę deszczu przeraziło mieszkańców ulicy Budzyńskiej. Woda, która spadła z nieba w niesamowitych ilościach, spłynęła z placu budowy pod pobliskie zabudowania. Jak mówią mieszkańcy, latem takiej sytuacji nie było tutaj nigdy.
Nigdy tego nie było. Odkąd rozpoczęła się budowa za torami tego zakładu, wtedy wszystkie wody opadowe przemieściły się w ten rejon.
Jak będzie na wiosnę?
No na wiosnę to będzie tragedia. <laughs> Jeśli przyjdą roztopy raptowne, wtedy koniec. Jeśli tu coś nie zrobią, nie udrożnią gdzieś tej wody w kierunku rzeki, bo tu innego wyjścia nie ma.
Miejmy nadzieję, że kraśnicka podstrefa wyczerpała już limit swoich niepowodzeń i zacznie funkcjonować bez wpadek i problemów, tak jak to jest w wielu innych miastach naszego kraju, chociażby Janów Lubelski czy Lublin.
Duatlon to dyscyplina, na którą składają się biegi przełajowe i kolarstwo cross country. Najpopularniejszym formatem są wyścigi, w których dwa etapy biegowe są rozdzielone etapem rowerowym, choć istnieją różne modyfikacje. Podczas zawodów w Kraśniku zawodnicy najpierw biegli, później trasa rowerowa i znowu bieg na stadionie Mosiru.
To już kolejne zawody New Trend Cross Duathlon zorganizowane przez Fundację Baran Cycling. Na stadionie miejskich obiektów sportowych, gdzie usytuowany był start i meta, stanęło ponad 50 zawodników i zawodniczek z całej Polski, w tym spora grupa kraśniczan. Zawodnicy musieli najpierw przebiec 5 km, następnie na rowerze przejechać 20 km i na koniec znowu dystans 2,5 km do przebiegnięcia.
W tym roku rywalizacja była dosyć zacięta, dopisali zawodnicy z całego kraju. Mieliśmy nawet zawodnika z Fromborka, z Kielc, z Warszawy, z Lublina, z Biłgoraja, także cały przekrój Polski można powiedzieć. Poziom sportowy bardzo wysoki. Mamy sporo terenów biegowych, w lesie można wytyczyć naprawdę fajne tereny też rowerowe, także jest gdzie pobiegać, w Kraśniku jest gdzie pojeździć na rowerze. To się sprawdza.
Wszystkie te konkurencje odbywały się na kraśnickich obiektach sportowych lub w ich okolicy przy Słonecznej Polanie. Już po raz drugi specjalny autobus wiozący artystów i wolontariuszy z kilkunastu krajów, m.in. Armenii, Burkina Faso, Chorwacji, Czech, Izraela oraz Polski, odwiedzi Kraśnik 20 oraz 21 lipca, niedziela i poniedziałek. Uczniowie pierwszego LO imienia Tadeusza Kościuszki oraz Publicznego Gimnazjum nr 2 wspólnie z lokalnymi samorządami, instytucjami oraz organizacjami kulturalnymi i oświatowymi uczestniczyć będą w wydarzeniach odwołujących się do wielokulturowej tradycji regionu, ze szczególnym uwzględnieniem literatury Singera. Przez 2 dni w przestrzeni publicznej na rynku Starego Miasta oraz Centrum Kultury i Promocji swoje warsztaty i występy będą mieli zaproszeni artyści, animatorzy, aktorzy, muzycy, cyrkowcy, plastycy. Powstaną m.in. spektakle uliczne i pokaz ognia, koncerty i cyrkowe show, performanse i happeningi. Odbędą się projekcje filmowe w kinie plenerowym i radiowe. Radiowy autobus Radia Lublin. Ważnym elementem festiwalu są również działania edukacyjne i medialne, realizowane w ramach warsztatów z lokalną młodzieżą, prowadzone od kwietnia bieżącego roku, w których uczestniczyli zarówno uczniowie pierwszego LO oraz publicznego gimnazjum nr 2. Serdecznie zapraszamy do udziału w festiwalu. Będziecie mieli Państwo możliwość uczestniczenia w wydarzeniu kulturalnym, jakiego jeszcze w Kraśniku nie było. Szczególnie zapraszamy do udziału w barwnym korowodzie, który rozpocznie się w niedzielę o godzinie 18:30, a dzieci oraz młodzież na warsztaty, które odbędą się w CKiP w poniedziałek od godziny 11:00. 27 czerwca uczniowie rozpoczęli zasłużone wakacje. Jeszcze tylko oficjalne zakończenie roku szkolnego i już można było cieszyć się wolnością. Tego dnia w sali gimnastycznej pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki w Kraśniku w obecności oficjalnych gości pana Piotra Janczarka, reprezentującego starostę kraśnickiego, oraz pana Michała Zimowskiego, pracownika Wydziału Edukacji i Sportu Starostwa Kraśnickiego, grona pedagogicznego i rodziców, świadectwa z wyróżnieniem odebrało 50 uczniów. Byli i tacy, którzy nie opuścili ani jednego dnia w szkole podczas całego roku.
W liceum na Górce takich uczniów było czworo. Oni również odebrali specjalne nagrody. Wszystkim życzymy bardzo udanych wakacji.
Już po raz 10. Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie zorganizowało Dzień Rodzicielstwa Zastępczego. Impreza plenerowa odbyła się 26 czerwca. Jej celem jest propagowanie idei rodzicielstwa zastępczego i przynosi to pozytywny skutek każdego roku. Zwiększa się liczba rodzin niespokrewnionych z dzieckiem. Potrzeby finansowe w tym zakresie zabezpiecza samorząd powiatowy. W roku 2013 na wypłatę świadczeń dla rodzin zastępczych powiat przeznaczył kwotę 2 200 000 złotych, a w tym roku wydatki na ten cel zaplanowano na kwotę 2 360 000 złotych.
Z mamą, tatą, babcią, dziadkiem, koleżanką, kolegą, siostrą, bratem, teściową. Nie, teściową nie. Za młodzi. Kto ma teściową ręka do góry? Ty masz teściową, tak? Ty masz teściową? Chodź do nas, chodź, dostaniesz pierwszą nagrodę. Chodź do nas. Chodź, brawa, brawa, brawa.
Dzień Rodzicielstwa Zastępczego obchodzimy w tym roku po raz 10. Festyn integracyjny zorganizowany został przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Kraśniku. Cała impreza jest finansowana ze środków zewnętrznych, głównie środków unijnych, jak również ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Organizując tego typu imprezy, festyny integracyjne, chcemy dotrzeć do jak największej liczby mieszkańców naszego powiatu. Chcemy wśród nich propagować ideę rodzicielstwa zastępczego. Chcemy, aby jak najwięcej osób chętnych zgłaszało się do nas celem podjęcia się pełnienia funkcji rodzica zastępczego. Na terenie naszego powiatu funkcjonuje 100 rodzin zastępczych i bardzo nam zależy na tym, aby powstawały nowe rodziny zastępcze, rodziny niespokrewnione z dzieckiem, rodziny zawodowe. Dzieci pozbawionych opieki rodziców biologicznych mamy bardzo dużo i placówka opiekuńczo-wychowawcza, nawet najlepsza, nigdy nie zastąpi domu rodzinnego.
Czy 100 rodzin to dużo czy mało?
To jest dużo rodzin, jak na warunki naszego powiatu, ale zależy nam również na tym, żeby powstawały nowe rodziny zawodowe, niespokrewnione, aby dzieci z naszego powiatu, jeżeli są pozbawione opieki i wychowania ze strony własnych rodziców, znalazły opiekę w rodzinach zastępczych, aby placówka opiekuńcza-wychowawcza, czyli dom dziecka, był ostatecznością. I chcemy, aby ta idea była propagowana, żeby te osoby do nas się zgłaszały. My te osoby będziemy szkolić i będziemy dzieci do nich kierować. Bardzo nam zależy na tym, aby decyzja o byciu rodzicem zastępczym była jednocześnie decyzją odpowiedzialną i przemyślaną, żeby to była decyzja bardzo, bardzo odpowiedzialna, bo to jest związane z opieką nad młodym człowiekiem.
Liczba gości, którzy dzisiaj tu są, świadczy o tym, że naprawdę bardzo poważnie podchodzimy jako władze do tego, aby tej inicjatywie Dawać takie warunki, żeby się mogła ona dalej rozwijać. Co roku zwiększamy nakłady na rodzicielstwo zastępcze. Wydajemy grubo ponad 2 miliony corocznie na tego rodzaju działania i obiecuję Państwu, że będziemy się starać jeszcze więcej zwiększać te środki finansowe na ten cel.
A ile jest pasków na świadectwie ewentualnie? Jeden, no właśnie.
Jeden. A ja miałem w tamtym roku dwa. Powiedzieć wam jakie?
No jakie?
Pierwszy miałem czerwony na pupie za to, że ten drugi na świadectwie sobie sam kredką narysowałem, wiecie?
Ale tak nie wolno robić, prawda?
No.
Co należy robić, żeby mieć czerwony pasek na świadectwie? Dobrze?
Się uczyć, jasne.
Korzystając z okazji dzisiejszego święta, zaprosić tu na scenę właśnie Państwa rodzinę Kuś, dziękowania, wyrazy wdzięczności w trakcie obrad sesji Rady Gminy, ale myślę, że przy okazji dzisiejszego święta nie będzie od rzeczy, jeżeli właśnie takie podziękowanie, te kwiaty dzisiaj wręczymy i złożymy serdeczne życzenia dla wszystkich pracowników Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. Gratulacje i chcielibyśmy, aby ta współpraca układała się bardzo dobrze jak do tej pory. Zawsze coś można poprawiać, ale myślę, że jest bardzo dobrze. Wszystkiego najlepszego dla Państwa. Proszę Państwa, z obserwacji naszych i kontaktów wynika, że żeby wypełniać właśnie tę funkcję rodziny zastępczej, trzeba być człowiekiem wielkiego serca, trzeba być człowiekiem wrażliwym, trzeba mieć odrobinę powołania albo dużo powołania. I myślę, że wszystkie te cechy, wszystkie te wartości mają Państwo, rodzina Państwa Kusiów, za co im w imieniu swoim własnym i samorządu gminy, urzędów, a szczególnie tych dzieciaków, które tam przewijają się przez tę rodzinę, a już dość liczna gromadka, jeżeli dobre mam informacje, ponad 60 dzieci przez ten dom rodzinny, przez to ciepło serce, które wkładają Państwo. Właśnie w tym domu można było to wszystko znaleźć. Serdecznie dziękujemy w imieniu naszego Ośrodka Pomocy Społecznej, jak również samorządu i swoim własnym. Z racji współpracy mamy również kwiaty dla pani dyrektor Małgorzaty Romanko.
Proszę Państwa, rodzicielstwo zastępcze to, jak Pan starosta wspomniał, to nie zawód, to misja. To jest praca bardzo, bardzo ciężka, bardzo odpowiedzialna. Organizujemy takie festyny co roku, chcemy dziękować i dziękujemy rodzinom zastępczym, wspieramy ich, wykorzystując między innymi takie imprezy do propagowania idei rodzicielstwa zastępczego. Dzisiejsza uroczystość jest wspaniałą okazją do wyróżnienia rodzin zastępczych, tych wyróżniających się, tych, które z nami współpracują od kilkunastu lat. Decyzją kapituły zostały przyznane dwa medale starosty kraśnickiego. Bardzo proszę na scenę panią Łucję i Andrzeja Kuś. Pełnią funkcję rodziny zastępczej o charakterze pogotowia rodzinnego. Istotą jest tymczasowość pobytu do czasu unormowania sytuacji prawnej dzieci. W związku z tym przez okres prawie 10 lat w rodzinie państwa Kuś przebywało 63 dzieci. Pani Łucja jest osobą refleksyjną, na szczególne podkreślenie zasługuje ciepły stosunek do ludzi. Posiada umiejętności opiekuńczo-wychowawcze z racji bycia matką dla czwórki własnych dzieci. O, jest nasza rodzina. Serdecznie witam i zapraszam na scenę Państwa Agnieszkę i Mariusza Ogon. Państwo są mieszkańcami gminy Kraśnik. Funkcję rodziny zastępczej pełnią od 2001 roku, gdy pod ich opiekę trafiła czwórka rodzeństwa. Od 1 maja 2008 pełnili funkcję wielodzietnej niespokrewnionej z dzieckiem rodziny zastępczej, a od 1 stycznia 2012 roku posiadają status rodzinnego domu dziecka, w którym wychowuje się obecnie 9 niespokrewnionych dzieci w wieku od 3 lat do 19, w tym jest dwoje dzieci niepełnosprawnych, wymagających ciągłej opieki i rehabilitacji. Państwo Ogon wychowują również własnego syna Nikodema. W okresie prawie 13-letniego funkcjonowania rodzinny dom dziecka państwa Ogon stał się domem dla 30 dzieci.
Zdecydowaliśmy się na taką pracę, po prostu odchowaliśmy swoje czwórkę dzieci swoich. No, trójka już jest zamężnych, żonatych, jedna jeszcze jest dziewczyna panienką, więc no, po prostu, no nie wiem, takie powołanie mieliśmy, czy co, żeby tak dalej pracować z dziećmi.
Bo to u Państwa 63 dzieci, tak?
Tak, tak, tak.
Nie powiem przewinęło się, ale 63 dzieci wychowaliście, odchowaliście, przygarnęliście.
Odchowaliśmy, tak, bo od nas poszły do rodzinnego domu dziecka, dużo dzieci do adopcji poszło, dwie zagraniczne adopcje, także utrzymujemy kontakt też telefoniczny i listowny, nie wszystkimi, ale tak staramy się.
Jak to jest przyjąć obce dziecko pod swój dach? Czy naprawdę wszystkie dzieci, bo to są obce dzieci, no nie ukrywajmy, są obce.
No tak,
Czy naprawdę obce dziecko można pokochać?
można. Zastanawiamy się, tak jak mamy wiadomość, że no, dzieci mają do nas trafić, czy dziecko, no to tak zastanawiamy się zawsze, jakie to dziecko będzie, nie? Na drugi dzień już tak czujemy, jakby to dziecko było u nas zawsze, po prostu.
Jedziemy! Koła autobusu kręcą się, kręcą się, kręcą się, koła autobusu kręcą się, a autobus mknie i
Wycieraczki robią
skrzypu, skrzyp, skrzypu, skrzyp, skrzypu, skrzyp, wycieraczki robią skrzypu, skrzyp, a autobus mknie i
Takim główną przyczyną, gdy zdecydowaliśmy się, żeby dzieci przyszły do nas i założenie rodziny zastępczej, było to, że nie mieliśmy własnych dzieci. I na początku to była decyzja, że to będzie adopcja, ale pierwsze zapoznane rodzeństwo to była czwórka dzieci, z którymi zaprzyjaźniliśmy się i one były pierwszymi dziećmi, które wzięliśmy. Przez kilka lat pełniliśmy funkcję rodziny zastępczej, później pełniliśmy funkcję pogotowia rodzinnego i tych dzieciaków zawsze przewijało się dużo. I ciągle jest taka chęć pomocy dzieciom, bo widzi się, że to są dzieci z różnymi problemami, które przychodzą i tak fajnie popatrzeć, jak to wszystko się zmienia i jest jakiś efekt, jak one przebywają u nas. A teraz obecnie pełnimy funkcję rodzinnego domu dziecka, mamy 9 dzieci, no i też to są to dzieci z różnych rodzin, jest kilka rodzeństw. No wiadomo, że są problemy, ale rozwiązujemy je i jakoś tam sobie radzimy.
3, 4. Kiedy tata humor ma, wtedy radio głośno gra. Koło stołu na dywanie i zaczynamy tańcowanie, podskakujemy. Prawa noga, Noga hop przód i hop w tył i hop przód i prawa noga, lewa noga, hop przód i na końcu obrót. Prawa noga, lewa noga, hop przód i hop w tył i hop przód.
Dziękuję ślicznie za uwagę. Do zobaczenia.